Ja jestem Maciej Mocny z Savage Roll i jestem tutaj razem z współtwórcą Zony Sekret Czarnobyla, gry nowej Rebela, która jest według nich ich najbardziej ambitnym projektem, jaki kiedykolwiek jeszcze mieli jako wydawnictwo.
Tak.
Również stworzyłeś grę Elect, więc znasz się po prostu na tych rzeczach. I wiemy bardzo dużo na temat lore i na temat samego Czarnobyla i samego klimatu, stref, które są popromienne, bo mamy gry Stalker, mamy bardzo dużo książek, takich jak Metro dwa tysiące trzydzieści trzy, one są trochę w klimacie takim postapo, ale nie wiemy nic na temat mechaniki w tej grze, albo przynajmniej bardzo ciężko znaleźć jakiekolwiek takie rzetelne informacje, także kogo lepiej spytać niż samego twórcę.
Mhm. Mhm.
Także co musi...
Dobrze, ja chętnie odpowiem.
<laughs> Bardzo, bardzo się cieszę, bo to by mia- nie miało totalnie sensu, jakbyś nie chciał odpowiedzieć.
<laughs>
Także jakie są mechaniki w tej grze i czego możemy się spodziewać po tej grze?
Dobrze. Zona jest grą przygodową, czyli mamy swoją postać, która ma określone statystyki, ma swoją zdolność specjalną, ma planszetkę na ekwipunek, e, który będzie się zmieniał w trakcie gry. Mm, Te statystyki to jest e, czujność, sprawność, intelekt i siła woli.
Mhm.
Wszystkie są bardzo ważne dla szperacza buszującego po zonie.
Mhm.
E, Zwracam właśnie też uwagę na to, że są właściwie tylko dwie cechy e, fizyczne i dwie cechy takie bardziej umysłowe, tak? Bo w naszej grze stawiamy na to, że zagrożeniem dla szperacza nie są tylko jakieś tam anomalie grawitacyjne, które go rozerwą na strzępy, jakieś tam krwiożercze mutanty, które mu zadadzą obrażenia fizyczne, ale też ważna jest e, kondycja psychiczna szperacza, bo tam dzieją się tak
Mhm. Chore, nienaturalne rzeczy.
powalone rzeczy, że no mało kto byłby w stanie no jakoś y, zachować poczytalność, tak? E, widząc to wszystko. E, często tak to się kończy przecież dla tych szperaczy, e, że oni tam siedzą gdzieś w kącie i próbują sobie uzmysłowić, co oni właśnie przed chwilą widzieli i co jest rzeczywiste, a co nie jest rzeczywiste. Zresztą ten motyw, e, co jest rzeczywiste, a co nie jest rzeczywiste, będzie bardzo fajnie eksplorowany w jednym z takich krótkich opowiadanek, które jeszcze Rebel opublikuje, bo pojawił się taki minicykl właśnie literacki. Ale wracając właśnie z tego lora znowu do tej mechaniki, to co jest najważniejsze?
Tak.
Najważniejszy jest przebieg tury. Zawsze ktoś jest pierwszym graczem i po kolei każdy wykonuje akcję. Do wykonania są dwie akcje w turze. Jako akcję możemy wykonać ruch do sąsiedniej lokacji, możemy użyć zdolności tego obszaru, na którym się obecnie znajdujemy i to możemy zrobić tylko raz na rundę. Możemy też odpocząć, albo możemy otworzyć tajną, tajny obszar. Do tajnych obszarów musimy schodzić ponieważ tylko tam możemy odblokować tak zwaną tajemnicę. W momencie, kiedy będziemy mieli dwie tajemnice, możemy ruszać do czerwonego sektora, do elektrowni czarnobylskiej, żeby tam po prostu ukończyć grę.
Okej. Czyli celem gry jest dotrze- dotarcie do samego tam środka reaktora.
Tak. Gra jest takim swego rodzaju wyścigiem pomiędzy graczami, bo wygrywa ten, kto pierwszy dotrze do elektrowni, do sarkofagu i do tego mitycznego arty, artefaktu, który gdzieś tam w tym źródle, czy tam w tym sercu zony się znajduje, według legend szperaczy. I wtedy mamy też takie krótkie jakieś zakończenie na karcie napisane.
One są różne te zakończenia, czy...
Tak, tak, tak. Ja czytałem wszystkie, każde jest niesamowite, zupełnie inne od, od poprzednich. Dobrze, więc
A jak bardzo różnią się postacie? Czy oprócz e, tych swoich statystyk mają na przykład jakieś e, wyposażenie specjalne, które im pomaga, bądź jakiś sprzęt, bądź jakieś dodatkowe umiejętności, dzięki którym mogą wyprzedzić kogoś w wyścigu do tego reaktora?
tak, ja myślę, że używanie zdolności specjalnej jest dosyć kluczowe. To nie jest taka zdolność, której używamy cały czas, ale one się bardzo przydają, tak? Jeżeli zapomnimy o tym, że mamy zdolność specjalną, no to zostaniemy w tyle, na bank, bo ja już to obserwowałem.
Okej.
Postać możemy wybrać pod swoje preferencje, no bo mają różne te statystyki, które wymieniłem i ta zdolność specjalna też determinuje troszeczkę, czy będę bardziej walczył z mutantami, czy z anomaliami, czy będę bardziej nastawiony na trzepanie hajsów, czy będę bardziej nastawiony na jakieś przygody. Także to możecie sobie wybrać. E, oprócz tego mają startowy ekwipunek, każdy zupełnie inny ma, e, i inną startową lokalizację.
Ekwipunek nie jest losowy, tylko przypisany do tych postaci na początku, tak? Czyli wybieramy z umiejętnościami razem z początkowym ekwipunkiem, czy ekwipunek jest później rozlosowywany?
E, mamy na sztywno przypisany ekwipunek. E, to są zawsze cztery przedmioty z różnych kategorii, bo mamy rupiecie, to taki bardziej badziewny jest sprzęt, tańszy, mamy właśnie sprzęt, mamy też artefakty i mamy znaleziska, z którymi nie zaczynamy gry, bo to są bardzo wyjątkowe przedmioty, które możemy zdobyć tylko w tajnych obszarach.
Mhm. Okej. I w jaki sposób wygląda walka w tej grze? Jeżeli walczymy z mutantami albo mamy jakieś przygody, czy używamy jakichś kości, czy może to jest bardziej losowe w kartach?
Mhm. Tak, y, więc rzeczywiście y, wszystkie walki, wszystkie starcia oparte są o testy. W ogóle testy występują w grze często, też na kartach wydarzeń, o których jeszcze powiemy. Walka wygląda w ten sposób, że zawsze najpierw musimy zauważyć zagrożenie, czyli wykonujemy test e, czujności. No bo mutanty się gdzieś tam czają, tak? W krzakach, gdzieś tam za załomem budynku.
No tak.
Musimy po prostu być nieustannie czujni. Szperacz jak tylko na chwilę straci właśnie tą swoją koncentrację, no to już może być po nim. Więc wykonujemy test czujności i w zależności od tego, czy nam się uda, czy nie, to Albo zauważyliśmy zagrożenie i nie otrzymaliśmy obrażeń, albo niestety jak była porażka, no to mutant wyskoczył na nas, czy tam anomalia się uaktywniła, bo one są zawsze niewidzialne, dopiero jak się w nie wejdzie, to one się tam pff, pokazują. I potem przechodzimy do drugiego etapu, do tak zwanej konfrontacji i w zależności od tego, czy to jest mutant, czy anomalia, to wykonujemy inny test, no bo z mutantem walczymy na sprawność, przydają nam się jakieś tam pistolety automatyczne, strzelby i tak dalej.
Mhm.
Natomiast anomalie są takie triki, no bo to są jakieś zaburzenia pól fizycznych, które działają po jakichś trajektoriach na przykład, albo w określonych sekwencjach tam się uruchamiają, jakieś płomienie z nich wystrzeliwują, czy tam jakieś lodowe odłamki i po prostu trzeba na rozkminę to wziąć, trzeba wykonać test intelektu.
Okej.
I jak wykonujemy testy? To jest bardzo ważna rzecz w zonie. Mamy trzy kości customowe, na tych kościach jest plus, minus, pusta ścianka i symbol zony, czyli taka delta jakby grecka.
Czyli podobnie jak do Fate Core te kości, grze fabularnej, ale macie je, bo jest tam właśnie tak dodatkowa, dodatkowy symbol, tak?
Tak. Właśnie fajnie, że wspomniałeś o tym Fate Core, bo ja się wzorowałem na tym.
O, ale trafiłem.
Podszedłem do tego tak probabilistycznie, po prostu wiem, jak wyglądają testy na przykład w Eldritch Horror czy w innych grach przygodowych i stwierdziłem, że potrzebuję czegoś, co ma fajny rozkład prawdopodobieństwa, taki, który no, nie będzie generował jakichś ekstremalnych wyników za często. Czyli jeżeli mamy umiejętność na przykład na poziomie trzy i mamy do wykonania test o trudności trzy, no to mamy tam jakieś sześćdziesiąt parę procent na zdanie tego testu.
Okej.
I, te, i, i rzadko wyrzucimy trzy plusy, rzadko wyrzucimy trzy minusy. Dodatkowo plus z minusem się zjada, tak? Więc często będziemy mieli na przykład plus minus jeden do wartości testu, ale rzadko będziemy mieli plus minus dwa albo plus minus trzy.
Okej. Czyli jak kupię na przykład kości do Fate Core'a, to i tak mi nie pomogą w rozgrywce w żaden sposób, bo tam jest ten dodatkowy symbol, który robi co dokładnie, jeżeli on zostanie wrzucony.
Tak, dodatkowy symbol jeszcze dodatkowo nas kopie po tyłku, dlatego że jeżeli wyrzucimy dwa te symbole, to wtedy otrzymujemy jeszcze radiację.
Czyli on, ona może dojść do mutacji jakiejś i ona nam przeszkadza, czy po prostu jak dużo mamy radiacji, to po prostu umieramy na chorobę popromienną?
Radiacja jest bardzo częsta w zonie. To jest tak, że są trzy rodzaje obrażeń.
Okej.
Są rany, jest radiacja i są zaburzenia e, psychiczne w domyśle.
Tak.
Mm, I te wszystkie trzy rodzaje obrażeń możemy blokować określonymi przedmiotami. Na przykład jak mamy pancerz, to zablokujemy rany. Jak mamy tam jakiś skafander ochronny, to zablokujemy radiację. I tak dalej. Ale w momencie, kiedy już je przyjmiemy na siebie, to one nam wchodzą na wspólny pasek i ten pasek tam się nam zapełnia. Jeżeli już mamy tyle na tym pasku naszych obrażeń, że już nam się kolejne nie mieszczą, które wchodzą, no to wtedy otrzymujemy trwały uraz. Uraz to jest coś takiego, że obniża nam się jedna statystyka o jeden, I jest możliwość wyleczenia urazu, no ale to dużo kosztuje.
E, wybieramy sobie, co nam odpa- odpada.
Tak, tak, tak. Wybieramy sobie. Natomiast jeżeli otrzymamy już czwarty uraz, no to odpadamy z gry dokumentnie. Tu nie ma przeproś.
I nie ma nowej postaci czy coś, po prostu odpadasz.
Można zacząć z nową postacią, ale, ale to jest zawsze ból, jak tracimy swojego szperacza.
Aha, okej. Chociaż tyle, no. Wiem po talizmanie.
No, będzie nam też ciężko nadgonić, dlatego że w międzyczasie pewnie już inni gracze też zdobyli tajemnicę, jakiś lepszy ekwipunek. No ale jeżeli w połowie gry zginiemy, tak by się zdarzyło, no to mamy szansę dalej jeszcze grać. Nie musimy czekać, aż wszyscy skończą.
Gra była testowana na e, Pyrkonie. Gra nie jest testowana teraz na Coperniconie. Czy była pokazywana na, Koperni- e, na Pyrkonie? Czy testowana, czy...
Na Pyrkonie była strefa demonstracyjna, tak.
Tak, była, ale to po prostu były testy, czy to po prostu pokaz, czy...
Testy już się zakończyły e, jakiś czas temu i teraz właściwie pokazujemy tylko grę.
Okej, a kiedy możemy się jej spodziewać w sklepach?
No w październiku, bo premiera jest przewidziana na targi Essen Spiel, czyli to jest bodajże dwudziestego czwartego października.
Mhm.
No i wszystko wskazuje na to, że ten termin będzie dotrzymany.
Okej. I nie wiemy jeszcze chwilowo co do ceny tej gry.
E, Nie mam oficjalnych informacji z wydawnictwa e, co do ceny. E, Mogę powiedzieć, że będzie to około dwieście pięćdziesiąt złotych.
Okej. Ja nie mogę się doczekać, żeby plądrować w ogóle reaktor i wszystkie te sprawdzić anomalie i przygody. Ja ci bardzo serdecznie dziękuję za to, co mogłeś nam powiedzieć.
Tak. Tak, aha, ale to poczekaj, może jeszcze dodam jedną rzecz tylko, bo w tej toku rozmowy zapomnieliśmy o jednej bardzo istotnej rzeczy, mianowicie o kartach wydarzeń.
Tak? Jasne. Okej.
Ponieważ kiedy podróżujemy po tej mapie zony, yy, wszyscy wykonają już swoje akcje, to następuje faza wydarzeń i dobieramy kartę, na której od, e, odszukujemy nazwę naszej lokalizacji. Jeżeli nie ma, no to po prostu czytamy jakiś tam fragment dla innego obszaru. No i tam dzieją się jakieś rzeczy, tak? I to są fajne rzeczy, dlatego że tam mamy często wybory, mamy rzeczy zależne od naszej reputacji, o której też nie zdążyliśmy jeszcze powiedzieć. No tam dużo, dużo jest staffu, tak? W tej grze.
Reputacja w jaki sposób działa? Że jak gdzieś przyjdziemy na przykład do tej bezpiecznej strefy, to łatwiej nam jakieś kupić towary albo coś wymodzić?
Tak, reputacja działa tak, jesteś albo dobry, albo zły, albo brzydki. Nie, no albo normalny, ale e, jest właśnie ten stan neutralny reputacji, z którym zaczynamy e, i możemy, jak tam komuś pomożemy w wyniku wydarzenia, poświęcimy się, gdzieś tam pójdziemy, to podniesiemy sobie tą reputację na dobrą i wtedy będą nam się lepsze rzeczy przydarzać, bo będą nam inni szperacze pomagać, e, będziemy znajdywać jakieś tam lepsze przedmioty, może dostaniemy cynk o jakimś schowku. E, jeżeli będziemy mieli złą reputację, no jeżeli spadła nam reputacja na złą, to znaczy, że się obłowiliśmy, tak, czyimś kosztem, czyli krótkoterminowy jakiś taki gain mamy.
No ale to nas będzie bić też potem, bo jak ktoś nas spotka na szlaku, no to raczej nam sprzeda kulkę, a nie jakiś właśnie cynk o fajnym miejscu.
Okej. Jeżeli chodzi o przygody i to, że czytamy i mamy jakiekolwiek decyzje, to mi bardzo przypomina na myśl grę planszową Fallout, w której dajemy innemu graczowi przeczytać, jakie mamy wybory i tam po prostu na podstawie tych wyborów wykonujemy testy i patrzymy, jakie są jego efekty.
Mhm. Mhm.
W jaki sposób wygląda to tutaj?
To znaczy tak, z założenia jest, że sami sobie czytamy kartę i mamy dostęp do e, pełnych informacji, ale oczywiście możemy tak grać i są osoby, które tak wolą, że po prostu przekazujemy kartę innemu graczowi i on nam czyta, tak? Mówi, że tam na przykład e, badałeś budynek i usłyszałeś tam wołanie o pomoc e, jak, przez jakiś taki dziwny, zniekształcony głos. Co robisz? Czy idziesz to zbadać, czy, czy ignorujesz?
Mhm. Bardziej fabularnie podejmujemy te decyzje, tak jakbyśmy troszeczkę grali w grę fabularną.
Tak, tak.
Na szynach.
Tak, razem tutaj właśnie z Rebelem e, bardzo dużo pracowaliśmy e, nad tymi wydarzeniami i ostatecznie jestem z nich zadowolony. Bardzo fajnie to wyszło. Bardzo są ciekawe takie mini historyjki.
Mhm. Super. No to ja się tym bardziej nie mogę teraz doczekać, bo chciałbym przeżyć te wszystkie przygody, bo gry Stalker już nie ma w ogóle od lat jakiejś nowej.
Mhm. Tak, Stalker dwa nie wiadomo, czy będzie.
Tak, książki Metro trochę się już przejadły, a nowa przygoda w takim świecie brzmi ekscytująco.
Mhm.
Ci bardzo serdecznie znowu dziękuję.
Cieszę się. Mhm.
I oglądajcie nasz kanał, oglądajcie tutaj e, What the Frog i patrzcie na wydawnictwo, co jeszcze robią, bo cały czas jest lepiej. Nie, nie, nie dość, że Elect, super gierka, teraz wychodzi kolejna zona, najbardziej ambitny w ogóle produkt. Co będzie kolejne? Macie jakieś w ogóle pomysły?
Pracujemy nad dwoma grami w tej chwili. Jedną taką imprezówką bardziej, którą nawet mam tutaj prototyp, także jakbyś chciał, miał wolną chwilę, to możemy grupę zebrać, bo to jest gra raczej na więcej osób, tak powiedzmy sześć osiem nawet. I pracujemy jeszcze nad taką grą dla planszową, dla dwóch graczy, taki pojedynek, to znaczy mogę opowiedzieć trochę o lorze. To jest gra, która prawdopodobnie będzie siedziała pod łóżkiem, gdzie różne dziwne stwory będą walczyły o, o zdobycie okruszka.
Okej, super. Dzięki.
Tak, znaczy ten temat może się zmienić jeszcze, ale obecnie...
Nie, dla mnie brzmi spoko, nie zmieniajcie tego.
<laughs> Dobrze.
<laughs> Cześć.
Cześć.